Mężczyźnie w naszym społeczeństwie, żeby być kochankiem doskonałym? Otóż penisa w wzwodzie. I tyle. Zawsze znajdzie się kobieta na tyle niewierząca w swoje prawo do przyjemności, że będzie gotowa poświęcić swoją radość seksu po to, żeby zadowolić i potwierdzić męskość, w cudzysłowie męskość swojego partnera. Kobiety, które nie chcą poświęcać się w sypialni, należą do mniejszości i są traktowane podejrzliwie. Kobiety, które doszukują się przyjemności w sypialni także dla siebie, są traktowane jako osoby podejrzane moralnie i emocjonalnie, że to jest jakaś niewyżyta, jakaś puszczalska, jakaś dziwka, że coś z tą kobietą jest nie tak. I dlatego te szeregi tych kobiet są po prostu bardzo nieliczne, bo z jednej strony brak informacji i wzorców, które by podpowiadały kobietom, jak zaprzyjaźniać się ze swoją seksualnością, jak odkrywać przyjemność także dla siebie i jak dzielić się tą wiedzą z drugą osobą, czyli ze swoim partnerem czy ze swoją partnerką. A z drugiej strony szeregi kobiet, które pozwalają sobie w sypialni na więcej, są tak szczupłe, ponieważ my, kobiety, od dzieciństwa jesteśmy przyuczane do dopieszczania rozbuchanego męskiego ego. A sypialnia to jest tylko kolejna przestrzeń, w której kobiecość zostaje zredukowana do zaspokajania i zadowalania mężczyzn. I